Nowa produkcja z serii Assassin's Creed powstaje. Gra będzie nosić podtytuł Brotherhood i poznamy w niej dalsze losy naszego starego bohatera Ezio. Serwis Kotaku dotarł do okładki, która będzie zdobić produkcję Ubisoftu. Widzimy na niej kilka postaci, najwyraźniej asasynów, którym przewodzi Ezio. Członek szlacheckiego rodu Auditore poprowadzi zakon asasynów do Rzymu, gdzie znajduje się główna baza templariuszy. Ubisoft natomiast uchylił rąbka tajemnicy na temat trybu multiplayer, w którym do naszej dyspozycji zostanie oddanych kilka postaci, a każda z nich będzie miała indywidualny system walki. Na resztę informacji przyjdzie nam poczekać do przyszłego tygodnia, kiedy to Ubisoft zwoła oficjalną konferencję.
PolterTV. Najlepsza telewizja fantastyczna w internecie.